Siemanko widzowie.
Hi guys.
Jeszcze nie mamy specjalnego planu na razie, ale to wszystko przed nami. Na razie spróbujemy ukryć tutaj co się da. Dobrze, że się z tamtym więźniem udało dogadać. Spróbujemy zrobić bombę. Jemu może się ta antena przyda na coś. Trzeba tego jakiegoś strażnika tego ominąć. Niestety się nie udało. Czyli potrzebujemy jeszcze tak naprawdę śrub, zapałek, talerza, no i tego. Nic ciekawego tam nie było. Już ten pokój musiał zostać przeczesany. Zobaczmy, jak tu podkopy idą. Tak mało idzie, ale do przodu. Widzę, że nikt, nikt, nikogo tutaj za bardzo na górze nie ma.
Czterech rzeczy nam brakuje jeszcze. Fajnie by się gdzieś tu blisko coś udało znaleźć. Ostatnio tutaj śruby znaleźliśmy. To może i drugi raz gdzieś tu będą. Zapałki i śruby jeszcze trzeba sprowadzić skądś. To w sumie też się może przydać. Tak jak i to. To też nie zaszkodzi. Kurczę, akurat w takim momencie goś podszedł. I są śruby. Tylko teraz to trzeba jakoś przemycić. Najgorzej, że zapałek nam jeszcze brakuje. Czy oni się tu już przekopali? Nie. To spróbujemy tutaj pomóc troszeczkę. Dobra. I zmykamy. Kurczę. Oni to mają wyczucie. Właśnie nie uda się widzowie mu uciec. No, jeszcze z kilometra nas złapał.
Tych nieszczęśliwych zapałek ciągle nam brakuje. Oby nas nikt nie przeszukał do tego czasu. Okej. Jest jakoś trzeba tutaj w miarę szybko przejść. Okej. No i mamy bombę praktycznie. Strasznie długo się ta bomba robi. Tylko pytanie, gdzie jest reszta tych ludzi? Okej, schowamy sobie. Bo trzeba jeszcze kawałek wykopać. Niestety, ale się zostawi, nie udało przekopać do, tej, do, tej, do tego momentu. Dobrze, jest, jest to kopane. Dobrze, spróbuję sobie z tą bombą uciec. Kurcz. A akurat on tam stoi i w niego waż. A nie było go widać.
Dobrze tutaj strażnicy pilnują. Wyczaili podkop i cały czas tu ktoś stoi. Kurczę, pustka. I co teraz robimy? Trzeba coś wykombinować na szybko. Fajnie by się jeszcze jedną bombę udało zbudować. Tylko pytanie, czy... No właśnie, czy jeszcze czy zdążymy. No jeszcze jeden dzień został na szczęście, ale to jeden dzień to tak nie za dużo jest. W sumie to dwa, bo z czwarty jeszcze piąty zostaje. Pach, pach. Jak dobrze pamiętam, że zapałki i Cooper. No. Dobra, zapałki sobie znajdziemy, a tamto to potem. Są mi zapałki. To teraz jak jakiś
Uh, go up, go up, go up. Go up. Go up. Go up, go up. Go up, go up. Go, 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 go.
Nice. No i co teraz?
Dobra, spróbujmy uciec. Może nas nie dogoni ten gość. No kurczę, dogonił nas. Na szczęście mamy jeszcze jeden dzień. Tutaj jakiś łyżek poszukamy. Bo to... O, jest, jest, jest. Niewiele nam brakuje, tylko to... trochę tej miedzi potrzebujemy jeszcze. Jest miedź. Dobra. Najsik. Chyba to jeszcze potrzebujemy. Albo i nie. Okej.
Чё, чё с ебалом, хохлы? Хохлы, чё с ебалом? Englishman, suck my fucking dick.
Dobra, spróbujmy teraz uciec i wysadzić to. Tylko pytanie, czy kuźwa. Dobra. Ziutek się nam poświęcił tutaj. Spróbujmy. Kurde. No i gość teraz pewnie załata tą dziurę i, i nici. Okej, jest i Cooper. Tutaj nawet, nawet ten, ten współwięzień z szopem na głowie nie daje rady. On jest naprawdę mocny. Dobra, nie ma co, nie ma co się z, za wcześnie poddawać, bo może jeszcze coś z, akurat zdziałamy. Tylko trzeba w miarę szybko działać. Za mocni są. Są śruby. Okej, spróbujmy to jakkolwiek przemycić. Dobra, udało się.